Hejko, witajcie na kanale Klockowisko i dzisiaj pokażę Wam moim zdaniem najlepsze zestawy na święta, więc jeśli nie macie jeszcze pomysłów na prezenty dla rodziny i bliskich, no to zapraszam na ten film. Film podzielimy sobie na trzy części, czyli dla dzieci, dla dorosłych i dla wszystkich tych, którzy LEGO lubią, ale sami nie zbierają za dużo klocków. Oczywiście w każdej kategorii będą różne przedziały cenowe, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Na ekranie zobaczycie cenę katalogową i realną cenę, za którą możecie kupić ten zestaw. Pamiętajcie, że ona może się różnić i zmienić w zależności od tego, kiedy oglądacie ten materiał. Wszystkie zestawy z jednym wyjątkiem są z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak żeby nie było problemu ze znalezieniem tych zestawów gdzieś w szerokiej dystrybucji. No to co? Zaczynamy od zestawów dla młodszych fanów LEGO. No i tutaj pierwsza kategoria, czyli do pięćdziesięciu złotych. Tą kategorię zaczniemy od skutera śnieżnego badacza Arktyki. Dostajemy tutaj dwie foczki, trochę terenu, skuter i bardzo ładną minifigurkę. Moim zdaniem zdecydowanie jeden z lepszych małych zestawów. Na plus też oczywiście zimowa tematyka, no i myślę, że idealny zestaw do wrzucenia na przykład do świątecznej skarpety. Kolejny mały i z pozoru niepozorny zestaw, który polecam, no to Kwatera Strażników Galaktyki z serii Marvel. O tym zestawie mówiłam już bardzo dużo w recenzji i zostawiam Wam na górze do niej linka. Osobiście uważam, że jest to najlepszy zestaw Marvela w swojej kategorii cenowej. Mamy unikatową figurkę Groota, mamy też Star-Lorda, no i naprawdę bardzo ładnie zbudowany kawałek wnętrza tej kwatery. Nawet w takim małym zestawie udało się zmieścić kilka ciekawych technik budowania, więc super zabawa gwarantowana. Ostatnim zestawem w tej kategorii będzie Smocza Moc Nii, driftowanie Spinjitzu i oczywiście z serii Ninjago. Ja wybrałam Nię, chociaż w tej serii możecie jeszcze znaleźć Smoczą Moc Lloyda albo Kaja. W każdym z tych zestawów znajdziecie spinner i kilka przeszkód, które będziecie mogli spróbować pokonać. Recenzja tego zestawu też jest na moim kanale, link oczywiście na górze. No i zapraszam, bo możecie się pośmiać z moich słabych umiejętności używania smoczej mocy i prób przewrócenia różnych przeszkód. Kategorię do stówki zaczniemy od łodzi do nurkowania badacza oceanu z serii City. To taki zestaw, który powinien być szablonem dla LEGO, jak projektować zestawy. Mamy trzy figurki i cztery zwierzaki. Rekina młota, płaszczkę i dwa żółwie, jeden większy, drugi mniejszy. Są też oczywiście dwie rybki i krab, jeśli je uwzględniamy jako zwierzaki. W zestawie znajdziemy łódź i trochę terenu pod wodą. Ja mam ten secik w kolekcji i myślę, że już za jakiś czas przejrzymy mu się wspólnie na kanale, dlatego nie bądź buba, zostaw suba, żeby nie przegapić nowych materiałów.
Wyjątkowo drugi zestaw kategorii do stówki i będzie również z serii City, no ale co mam poradzić, bardzo podoba mi się ta lodziarnia. Będzie na pewno idealna dla wszystkich fanów budowli z LEGO, bo to taki gotowy zestaw, który możecie umieścić od razu w LEGO mieście. Bryła lodziarni jest bardzo ładnie skonstruowana, we wnętrzu zadbano o detale, takie jak lada z lodami, dostajemy też stolik na zewnątrz, znak z logo lodziarni i rower z wózkiem. Dodatkowo mamy też całkiem przyjemne trzy figurki, przede wszystkim pani w stroju misia, która jest jedną z moich ulubionych figurek w przebraniu. Czas na coś dla fanów niebieskich kotków z Awatara, czyli zestaw Odkrycie Ilu. Zawiera ciekawie zbudowanego Ilu, czyli morskiego potwora z Pandory i dwie figurki Navi. Jest to oczywiście nawiązanie do drugiej części Awatara, która miała swoją premierę w tym roku. Zestaw jest bawialny i dostarcza też sporo klocków w nietypowych kolorach, które posłużyły do zbudowania fragmentu podwodnej rafy koralowej. Kategorię cenową do dwustu złotych zaczynamy od warsztatu tuningowania samochodów z serii LEGO City. W środku dostajemy cztery ciekawe figurki pracowników warsztatu i kierowcy, garść akcesoriów do warsztatu oraz dwa samochody, którym możemy dowolnie podmieniać zderzaki. Oczywiście ten secik musiał się znaleźć w tym zestawieniu, ten secik też znajduje się w mojej kolekcji, ale już dawno temu go kupiłam i złożyłam, więc mogę z czystym sumieniem go polecić. W tej samej kategorii cenowej znajdziemy również turniej trójmagiczny, zadanie w jeziorze Hogwartu z serii Harry Potter. Będzie to idealny prezent przede wszystkim dla fanów Harry'ego Pottera, bo znajdziemy tutaj aż pięć minifigurek, z czego najciekawszy chyba jest Wiktor Krum, ale też dostajemy takiego małego druzgotka. Kategorię do dwustu złotych zakończymy żółwią furgonetką pani Castillo z serii DREAMZzz i jest to na pewno mój ulubiony zestaw z tej serii. Furgonetka prezentuje się świetnie i będzie pasowała do niejednego LEGO miasta, a ponieważ to seria DREAMZzz, to oczywiście możemy ją przebudować w chodzącego lub latającego żółwia. Moim zdaniem jest to must have dla każdego fana klocków i chyba najbardziej uniwersalny secik z serii LEGO DREAMZzz. Jeżeli macie większy budżet, to przygotowałam dwa droższe zestawy, które będą świetnymi prezentami na święta. Pierwszy z nich to ostatnie starcie Spidermana z serii Marvel Super Heroes. W środku dostaniemy aż dziewięć minifigurek do odgrywania scen z filmu i bardzo ładną głowę Statuy Wolności obudowaną rusztowaniem. Bardzo dobre połączenie bawialności, dobrych i unikatowych figurek oraz elementów i ciekawych technik budowy, no a to wszystko w jednym zestawie. Drugi zestaw z wyższej półki cenowej to Świątynia Smoczej Energii z LEGO Ninjago. Ja bardzo lubię wszystkie zestawy z tej serii, w których dostajemy budynki, świątynie czy inne zabudowania, no bo po prostu bardzo lubię taki azjatycki styl. Oczywiście nie zabraknie minifigurek do zabawy, bo w zestawie pojawia się aż sześciu bohaterów, w tym naprawdę ładnie zrobione figurki, takie jak figurka Lorda Rasa czy cesarzowej Beatrix.
Bonusowo zamykając temat zestawów dla dzieci i dla młodszych, musimy sobie oczywiście powiedzieć kilka słów o DUPLO. I tutaj znalazłam dwa ciekawe zestawy dla najmłodszych, czyli ciężarówka recyklingowa z trzema kontenerami, do których możemy wyrzucać odpowiednie śmieci i uczyć się recyklingu, oraz ogród uprawowy, który może posłużyć do zabawy w ogrodnika. W środku znajdziemy różne warzywa i zwierzaczki, takie jak ślimak czy biedronka, no a całość dostajemy w pastelowym pudełku, które możemy wykorzystać do przechowywania. No dobrze, ale wracajmy już do normalnych setów i przed nami kategoria zestawów dla dorosłych i starszych fanów LEGO. W kategorii do pięćdziesięciu złotych wybrałam ratrak z serii Technic i jest to zestaw dwa w jednym, czyli możemy zbudować albo ratrak, albo skuter śnieżny. Zestaw wpasuje się w zimowy klimat i po zbudowaniu będzie super ozdobą na biurko, ale też myślę, że jest fajnym pomysłem na początek przygody z serią LEGO Technic. W kolejnym przedziale cenowym zestawy bardziej kolekcjonerskie, zdecydowanie bardziej do postawienia na półkę niż do zabawy. No ale myślę, że nie jeden dorosły fan LEGO je na pewno doceni. Zacznijmy od BrickHeadz, Wally i Ewy. Jest to dwupak małych, zbudowanych z klocków bohaterów z filmu. Jak nie przepadam za tą serią BrickHeadz i zwykle nie polecam zestawów z tej kategorii, no to ten zestawik jest naprawdę rewelacyjny i świetnie odwzorowano z klocków Wally i Ewę. A ponieważ mamy tutaj dwupak tych postaci, no to jest to też taki bardziej konkretny pomysł na prezent dla fana LEGO i dla fana animacji Pixara. Do stu złotych też dostaniemy auta z serii Speed Champions i tutaj myślę przede wszystkim o fanach serii Fast and Furious. Myślę, że Skyline z drugiej części filmowych przygód fanów czterech kółek będzie świetnym prezentem pod choinkę, no i poza samochodem dostajemy oczywiście figurkę Briana. W środku znajdziemy też nitro i zegary do mierzenia różnych parametrów, więc na pewno fanom motoryzacji i japońskich samochodów spodoba się taki prezent. Poza Skyline'em w serii Speed Champions pojawił się też Charger Dominika Toretto, więc jeśli zamiast J D M-ków wolicie amerykańskie pojazdy, no to ten Dodge na pewno przypadnie Wam do gustu. Oczywiście ogromnym plusem jest figurka Toretto, która jako akcesorium dostała płaski klucz, ale też zadbano o smaczki dla fanów filmów, takie jak ogromna butla nitro na siedzeniu pasażera. Okej, kolejna kategoria to zestawy do dwustu złotych i tutaj oczywiście polecam świąteczną dioramę z Sokołem Millennium z serii LEGO Star Wars. Recenzja tego zestawu też jest na kanale, zostawię na górze oczywiście odnośnik i kto już miał okazję ją oglądać, wie, jak bardzo spodobał mi się ten zestaw. Ważna informacja dotycząca tego zestawu, będzie on dostępny tylko do końca roku, więc jeśli komuś z Was wpadnie w oko, no to raczej w tym wypadku doradzam szybsze zakupy.
Drugi zestaw w tej kategorii cenowej to również będzie nawiązanie do filmu, ale tym razem do serii przygód Indiana Jonesa. Ucieczka z zaginionego grobowca to, podobnie jak diorama, zestaw do postawienia na półkę, no albo do zabawy. Znajdziemy w środku cztery minifigurki, garść węży i bardzo ładnie odwzorowaną salę z egipskimi posągami. Bardzo się cieszę, że seria Indiana Jones wróciła do LEGO. Niestety na razie jest to dosyć krótka seria, ale korzystajmy póki możemy, no i zaopatrzmy się w te zestawy lub podarujmy je fanom przygód Harrisona Forda właśnie w formie świątecznego prezentu. I ostatnia kategoria cenowa, czyli najwyższy próg dwieście złotych i więcej. Mamy tutaj trzy zestawy i omówimy je sobie w kolejności od najniższej do najwyższej ceny. Na pierwszy ogień zestaw z pierwszej części filmowego Awatara o nazwie Latające Góry, stanowisko dwadzieścia sześć i Samson Z P Z. Pięć minifigurek, w tym dwa awatary Navi, odlew mrocznego konia z Pandory, stacja badawcza i ładnie zbudowany dwuwirnikowy śmigłowiec to naprawdę imponująca zawartość tego zestawu. Oczywiście z takimi elementami możliwości zabawy są ogromne, ale też możemy ten secik łatwo wyeksponować. No i nawet specjalnie z myślą o ekspozycji śmigłowca dostajemy fragment terenu, do którego przymocowane są przezroczyste klocki umożliwiające właśnie ekspozycję tej maszyny w locie. Kolejnym z już troszkę droższych zestawów będzie kolekcja owadów z LEGO Ideas. Znajdziemy w nim trzy różne owady: motyla, chrząszcza i modliszkę. Ponieważ jest to zestaw z serii Ideas, to każdy z tych owadów jest przedstawiony na początku instrukcji i możemy dowiedzieć się też więcej o procesie projektowania tego seciku. Ostatnim i najdroższym zestawem w tej kategorii będzie oczywiście wioska Wikingów. I tutaj musimy wydać niemało, no ale dostajemy wioskę złożoną z trzech budowli, czyli z kuźni, domu Wikingów i wieży obserwacyjnej z wiszącym mostem. Ten zestaw jest fantastyczny, możemy go oczywiście pooglądać z każdej strony i zawsze odkryjemy coś nowego. No dobrze, to ostatnia kategoria, czyli prezenty okolicznościowe nie tylko dla fanów LEGO, nie tylko dla AFOLI. Tutaj zestawy są różne, więc nie będziemy ich dzielić na kategorie cenowe, więc szybko zerknijmy, co wybrałam, zaczynając od tych najtańszych. Pierwszy secik to motocykl vintage z serii Creator. Bardzo ładnie odwzorowany jest model główny, ale oczywiście jest to seria trzy w jednym, więc możemy zbudować trzy różne maszyny i w zależności od tego, która nam się najbardziej podoba, ten model zostawić na ekspozycji. Jeśli nie macie pomysłu na prezent, na przykład dla taty, no to myślę, że taki motocykl z klocków będzie świetnym dodatkiem do pary zabawnych skarpetek. Jeśli znacie kogoś, kto ucieszyłby się z drzewka szczęścia, to kupcie mu pachirę z serii LEGO okolicznościowe. Dostajemy tutaj za niedużą kwotę sporo ciekawych elementów, dużo nadruków i przyjemny w budowie zestaw. Mam wrażenie, że to jest taki zapomniany secik i mało osób o nim pamięta, a będzie świetnym pomysłem na prezent dla kogoś bliskiego.
I już ostatnie dwa zestawy z podobnej kategorii cenowej, bo katalogowo kosztują prawie tyle samo. Zaczniemy od sztuki współczesnej w serii LEGO Art i jest to zestaw klocków, z których możemy wyczarować różne obrazy nawiązujące do sztuki abstrakcyjnej. Dzięki temu, że w instrukcji mamy pokazane różne sposoby ułożenia klocków tak, żeby stworzyć inne obrazy, no to jeszcze sami możemy puścić wodze kreatywności i wyobraźni i przerobić ten zestaw według naszego własnego stylu. Ostatni zestaw to małe roślinki z serii Icons i jeśli wiecie, że wasza mama, teściowa czy siostra lubi prawdziwe rośliny, to myślę, że ucieszą się też z takich zbudowanych z klocków. W tym zestawie budujemy dziewięć różnych roślinek w osobnych doniczkach, takich jak anturium, szczawik, grubosz, trzy różne muchołówki, opuncje, sukulenta i kaktusa. No dobrze, na dzisiaj to tyle. Jestem ciekawa, czy podobał Wam się taki pomysł na prezentownik, no i czy zgadzacie się z moimi typami. Napiszcie w komentarzu, jaki zestaw chcielibyście znaleźć pod choinką i do zobaczenia w kolejnym materiale. Bajo!